Kiedy minister infrastruktury z dobrym samopoczuciem organizuje nam zimowiska i planuje, gdzie Polacy będą szusowali,
Dzisiaj myślimy o zimie i o wyjazdach na narty. Moim celem jest stworzenie pociągu do Włoch.
w tym samym czasie pod nosem Klimczaka rozgrywają się sprawy, o których pojęcia nie ma. Prezes Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, strategicznego państwowego podmiotu, Magdalena Jaworska-Maćkowiak, rzuca Klimczakowi papierami, żeby jeszcze rzuciła przed oczy i wyjaśniła, o co chodzi. Pół biedy, ale Jaśkowiak do biura podawczego rezygnację podaje. I tyle. Na niebie gęsto, wakacje w pełni, lotniska zapakowane turystami. W tym samym czasie na świecie bardzo niespokojnie, a minister infrastruktury zaskoczony.
Ministrowie są spraw trudnych.
Nie wie, o co chodzi, nie orientuje się i w mediach narzeka, że Jaworska rezygnacją straszy.
Złożyła ją pisemnie bez rozmowy ze mną. Chcę taką rozmowę odbyć z ministrem Maciejem Laskiem, który nadzoruje PAŻP, i z panią prezes, by wyjaśniła swoje powody, dlaczego rezygnuje. To nie może być tak, że ktoś przychodzi i składa pismo do kancelarii podawczej, a ja sam dzwonię do takiej osoby, by się dowiedzieć, o co chodzi.
No właśnie, o co chodzi? Na pewno o strategiczną polską agencję, która kontrolerów lotów zatrudnia i testuje systemy bezpiecznego podróżowania. Już tylko ten fakt świadczy o rządowym komunikacyjnym dramacie. I tu pojawiają się trzy możliwości. Dwie złe dla obywateli w państwie zarządzanym przez Tuska i jedna zła dla Tuska i jego ludzi, którzy czują zbliżający się upadek.
Wiem, co czujecie.
A więc oficjalna pierwsza. Zła dla obywateli w państwie zarządzanym przez Tuska. Jaworska podpadła związkom zawodowym, poczuła się urażona, strzeliła focha i zignorowała Klimczaka.
Decyzję Jaworskiej-Maćkowiak miało poprzedzić pismo złożone przez dwa największe związki zawodowe kontrolerów ruchu lotniczego. Prezes miała zostać w nim skrytykowana za sposób prowadzenia negocjacji dotyczących regulaminu pracy i wynagrodzeń.
To dotyczy naprawdę instytucji, która szczególnie dzisiaj, kiedy szykujemy się do wyjazdów, kiedy wiele osób ma już od dawna wykupione bilety lotnicze, może się zmierzyć z sytuacją, w której ze względu na strajk kontrolerów te loty zostałyby po prostu odwołane.
Teraz nieoficjalna druga. Zła dla Tuska i jego ludzi, świadcząca o tym, że Jaworska i Tusk czują pismo nosem. Koalicja się sypie, rząd się sypie, wszystko się sypie, więc ratuj się kto może. A Jaworska, której z polskim niebem pod górę, wraca na stare śmieci, gdzie chce stołka przewodniczącej zespołu do spraw żeglugi powietrznej w Komisji Europejskiej.
Od 2017 roku była członkiem zespołu do spraw żeglugi powietrznej, organie doradczym Komisji Europejskiej, gdzie zajmowała się poprawą wyników żeglugi powietrznej w Europie w obszarach bezpieczeństwa, przepustowości, ochrony środowiska i efektywności kosztowej.
Jest jeszcze opcja numer 3. Niestety oficjalnie fatalna dla każdego z nas, dla polskich obywateli. Jaworska rzuca papierami tylko na pokaz, bo ostatecznie to Tusk musi rezygnację przyklepać, a w tym czasie podległa jej instytucja robi za państwo w państwie, co bezpośrednio uderza w bezpieczeństwo obywateli. Jaworska ma już na koncie kompromitujące decyzje sprzed lat, kiedy służby zarządzane przez PiS udaremniły testy radaru zakupionego od fińskiej firmy na czele z ruskim szefem.
Rosjanie by mogli Ściągnąć bardzo wiele cennych danych, bo okazało się, że ten radar miał być testowany tuż przy bazie polskich myśliwców F-16, przy samych Krzesinach w porcie lotniczym Ławica w Poznaniu.
Ale że historia lubi się powtarzać, więc Jaworska w zeszłym roku ponownie dopuściła do sytuacji, w której sprawdzanie systemów nawigacyjnych na Litwie powierzono firmie z ruskim na czele. Powód? Zepsuł się samolot Polskiej Agencji Żeglugi, przeznaczony do tych spraw. Różnica? Polskie służby podległe tym razem Tuskowi nie wychwyciły problemu i nic nie udaremniły. Na testy była zgoda.
Dzisiaj ta instytucja jest państwem w państwie. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego w mojej ocenie nie ma żadnego wpływu i kontroli nad tym, co tam się dzieje.
Czy ktoś ma wątpliwości, że profesor Cenckiewicz jako szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego przy prezydencie Nawrockim to dobry ruch w sytuacji agencyjnego sita Tuska? Ten wspólnie z Siemoniakiem zamiast zajmować się pilnowaniem polskiego bezpieczeństwa, zajmuje się systemową nagonką na ruch obrony granic, który krzyżuje niemieckim służbom plany bezkarnego podrzucania nielegalnych migrantów na polską ziemię, bo Angeli Merkel plan międzykulturowej, niekontrolowanej miłości się nie sprawdził.
Tak naprawdę w tych poszczególnych odcinkach państwa polskiego, szczególnie w obszarze służb specjalnych, ale i też tych obszarów takich strategicznych dla państwa polskiego, bardzo źle się dzieje. Ja głęboko ufam, że dzisiaj po powołaniu do funkcji szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego pana profesora Cenckiewicza wielu pójdzie po rozum do głowy i nastąpią zmiany.
W agencji żeglugi na razie jednak nie nastąpią, bo szefowa już się nie fochuje i zostaje.
Dzień dobry.
Przynajmniej na razie. Miejmy tylko nadzieję, że w oczekiwaniu na rekonstrukcję nieudolnego rządu Polacy bezpiecznie wylecą i bezpiecznie wrócą z wymarzonych wakacji.
Nie ma już na co czekać.
Michał Solarz, Republika.